Odmawiali pomocy Ukrainie, potem zaoferowali hełmy, wreszcie broń, której część okazuje się bezużyteczna. Niemieccy dziennikarze ujawnili, że rakiety Strela, które Berlin miał wysłać Ukraińcom, pochodzą z demobilu i były przeznaczone do likwidacji. O czym teraz Krzysztof Nowina-Konopka.
Pięć tysięcy hełmów to chyba jakiś żart.
Dotychczas polityka Niemiec można określić jako Russia First.
Być może tak naprawdę chodzi o to, żeby dopomóc w cudzysłowie Ukrainie, aby jak najszybciej się poddała.
Kiedy Ukraina jeszcze przed rosyjską inwazją zniszczyła za pomocą drona baterię, z której ludzie Putina ostrzelali pozycje ukraińskie, zabijając ludzi, Niemcy ten akt samoobrony skrytykowały jednym głosem z Kremlem. Z Berlina komunikat brzmiał prosto: żadnej pomocy dla Ukrainy, nawet broni, która w przeszłości należała do Bundeswehry, a którą chciały wysłać Holandia i Estonia. Po naciskach Niemcy, najbogatsze państwo Unii Europejskiej, zgodziło się na wysłanie pięciu tysięcy hełmów.
Pięć tysięcy hełmów to chyba jakiś żart. Musi być realna pomoc, tak jak powiedział pan prezydent Litwy. Musi być także realna pomoc w broni.
Żartem i to ponurym było to, że Niemcy potrzebowały trzech tygodni, by wysłać hełmy. Dotarły na Ukrainę kilka dni po tym, jak na głowy Ukraińców leciały już rosyjskie bomby.
To była doktryna dotychczasowa, która oznaczała, że wszelkie decyzje w polityce zagranicznej musiały najpierw przejść przez filtr, czy i jak to <laughs> może się podobać lub nie Rosji. To się według zapowiedzi niemieckich polityków skończyło.
To chyba jakiś żart.
Skończyło się po tych słowach premiera Morawieckiego, wypowiedzianych tuż przed spotkaniem z kanclerzem Niemiec. Słowach, które o dziwo niemieckie media przyjęły z całkowitym zrozumieniem. To miał być zwrot w polityce Berlina.
Inwazja rosyjska wyznacza punkt zwrotny. Naszym obowiązkiem jest wspieranie Ukrainy najlepiej jak potrafimy w obronie przed najeźdźcą Putinem. Dlatego dostarczamy naszym przyjaciołom na Ukrainie tysiąc sztuk broni przeciwpancernej i pięćset rakiet Stinger.
Kanclerz zapowiedział wysłanie na Ukrainę tysiąca sztuk broni przeciwpancernej i pięciuset rakiet ziemia-powietrze typu Stinger.
Der Wettkampf wird aus mehreren Stationen mitunter den Angriff geprüft. Die Anspruchsvollen zog seiner Aufgabe entgegen.
W tym czasie wiadomo było już, że Ukraina się broni i zadaje wrogowi ciężkie straty.
Die Zu
Pomoc z zachodu szła szerokim strumieniem, a Niemcy były powszechnie krytykowane za bierność. Wtedy Berlin zdecydował się na kolejny gest.
Ein Munitionsdauerlauf ist der sechzig Runden.
Tym razem zapowiedział wysłanie pocisków przeciwlotniczych Strieła, trzydzieści pięć lat temu będących na stanie armii N R D.
Am Ende eines langen und Die Westmark liegt bei zweiundsechzig Pfund mit jeweils einundzwanzig Kilo Geschoss.
dziesięć lat temu zostały wycofane przez Bundeswehrę.
Am Ende vor scharf geschossen wird Sicherheitseinweisung auf Munitionierung und Befehlsausgabe.
Co więcej, niemieckie media podały, że duża część obiecanych pocisków nie nadaje się do użytku. Dziennikarze nie kryją zażenowania ofertą Berlina.
Setki pocisków nie nadających się do użycia. Broń jest przechowywana w spleśniałych pudłach.
Ale być może niemiecki rząd wcale nie chce pomóc Ukrainie.
Może chodzi o to, żeby Dopomóc w cudzysłowie Ukrainie.
O nadziejach Berlina, że Kijów szybko się podda, mówił ambasador Ukrainy w Niemczech. Takie słowa miał usłyszeć od niemieckich polityków.
Opór Ukrainy oczywiście jest nie na rękę Niemcom, no bo powoduje eskalację wojny przez Putina, a to z kolei no te obrazki bombardowanych szpitali, szkół, żłobków, ludności cywilnej, całych osiedli mieszkaniowych idą w świat, te obrazki. I trudno potem będzie nawiązać, jak to Niemcy mówią, przyjacielskie relacje z naszym trudnym partnerem rosyjskim.
Bo to wciąż jest partner, dlatego Berlin blokuje wyrzucenie z systemu SWIFT kluczowych dla Rosji banków. Twardo odmawia także rezygnacji z rosyjskiej ropy i gazu.
Eine Aussetzung oder von SWIFT.
Zawieszenie SWIFT byłoby technicznie trudne do przygotowania i miałoby ogromny wpływ na płatności w Niemczech i dla niemieckich firm prowadzących interesy z Rosją.
Gaz cały czas płynie, ropa cały czas płynie. To są dochody dla Rosji z rzędu siedmiuset milionów euro dziennie. E, czyli jest to kontrskuteczne, jeśli chodzi o sankcje. Jeśli tutaj obcinamy, prawda, część, e, część finansowania Putinowi, a równocześnie poprzez gazociągi do niego siedemset milionów euro płynie dziennie, więc e, to są głównie też Niemcy, którzy to blokują.
W drugą stronę do Niemiec oprócz gazu, jak mówi polski premier, płynie także krew niewinnych ofiar rosyjskiego barbarzyństwa.